Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Komisja Spraw Zagranicznych jednogłośnie przegłosowała propozycję przyjęcia uchwały przez Senat. Może uzupełniając tylko głos pana, pana sprawozdawcy, współpraca z Singapurem w ostatnich dziesięciu latach czterokrotnie wzrosła, jeżeli chodzi o wymianę towarową. Oczywiście jak z wszystkimi krajami azjatyckimi mamy ujemny bilans. Być może z wyjątkiem Turcji, ale to jest pytanie już interpretacyjne, gdzie, gdzie Turcja jest geograficznie. W przeciągu pięciu lat mają być zlikwidowane taryfy celne na import z Singapuru, co być może oznacza także pewną szansę dla polskich przedsiębiorców i zintensyfikowanie wymiany towarowej. Między innymi ta ustawa precyzuje rzeczy, które w dziewięćdziesiątym trzecim roku nie zostały przewidziane. Między innymi tam był zapis, gdzie ulgi inwestycyjne i pewne zwolnienia podatkowe, które miały miejsce w Singapurze, obowiązywały także stronę polską, że nie będziemy pobierać tych podatków. Ten zapis został usunięty, co może być korzystniejsze dla polskiego, do polskich dochodów. Także została między innymi uszczegółowiona kwestia podatku związanego z transportem międzynarodowym, tam gdzie rzeczywiście jest zarząd czy statków, czy, czy, czy samolotów oraz inne drobniejsze doregulowania, o których już wspominał pan senator sprawozdawca. Prosimy o przyjęcie.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.